Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy tym, co o sobie myślimy. Wszystko, czym jesteśmy, wynika z naszych myśli. Naszymi myślami tworzymy świat. Sentencja Buddy. Drodzy Państwo, w dzisiejszym odcinku chciałabym się zająć zagadnieniem aury. Dlaczego? Dlatego, że dla niektórych jest to niewiarygodne, dla innych jest to, powiedzmy sobie, sekciarskie, jak już słyszałam nie jeden raz, yy, przepraszam za słowa. <clears throat> Ale drodzy Państwo, już tak gdzieś od czasów starożytnych mówi się o pewnego rodzaju mm, promieniowaniu, które jest umiejscowione wokół żywych organizmów, tak? No, ktoś by mógł powiedzieć, a co tam starożytne czasy, to jakieś zabobony, nie zajmujmy się tym. Ja mówię tak. Bywało to całe promieniowanie widywane, jednakże tylko wtedy przez niektóre osoby, szczególnie osoby wrażliwe, w związku z czym można powiedzieć, że większość nie wierzyła w to i wcale się temu nie dziwię, nie dziwmy się Państwo. E, ponieważ tak, poświata otaczająca głowy świętych chociażby na obrazach to nic innego, tylko aura, tak? Bez względu na to, jakiej wierze służą ci święci, a także niezależnie od tego, yy, na przykład od miejsca ich powstania, tak? Promieniowanie to nazywane również emanacją, aureolą, polami. Czyli tak jak mówimy, na obrazach świętych, drodzy Państwo, od urodzenia odnoszę się do naszego kraju, gdzie większość z nas była wychowana w wierze katolickiej. Tu nie będę się rozwodzić oczywiście, jak teraz wygląda Kościół, wszyscy wiemy, ale chodzi o tą aureolę. To jest właśnie, drodzy Państwo, ta aura. Nazywana również tymi, tak jak wspomniałam, emanacją, polami. Słuchajcie, w tradycji okultystycznej przyjęto nazwę aury i zachowało się do dzisiaj. To nie znaczy, że wszyscy, którzy używamy nazwę tej poświaty, wszyscy, którzy nazywamy to aurą, jesteśmy okultystami. Nie, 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 drodzy Państwo. Jak ona się przedstawia? Przedstawia się jako rodzaj mglistej poświaty i ma zarys kształtu ciała człowieka, tak? Chociaż najsilniej, z tego co ja zauważyłam, jaśnieje w okolicach głowy, drodzy Państwo. Są pewne techniki, które pozwalają wyćwiczyć się w widzeniu tej aury.
Ponieważ uważam, że każdy z nas może ją zobaczyć. To nie jest nic magicznego, okultystycznego, to nie jest czarna magia. Broń Boże, to po prostu są, jest tak, że co niektórzy mają zdolności takie już rozwinięte, powiedzmy sobie naturalnie, że widzą tą aurę, czy oczami, co jest męczące, uwierzcie mi, drodzy Państwo, czy trzecim okiem. Natomiast ci, którzy nie widzą, nie zajmują się tym, a gdyby chcieli z ciekawości zobaczyć, są techniki, których się uczy, żeby zobaczyć tą aurę, chociażby tylko i wyłącznie z ciekawości, drodzy Państwo. Nie musimy od razu stać się bioenergoterapeutami, czy wręcz egzorcystami. Tak, z ciekawości, żeby sobie zobaczyć, czy jesteśmy w stanie zobaczyć tą aurę. Z tym, że no to są żmudne ćwiczenia, nie odstręczam nikogo, no ale uprzedzam, że nie można się poddawać po kilku razach. Słuchajcie, najlepszym widzeniem jest aury, żeby sobie wyćwiczyć, postawić sobie świeczkę. Najlepiej na neutralnym kolorze, jaki jest kolor biały. Prawda? Wpatrujemy się w tą świeczkę, w ten płomień świecy, płomień świecy. Zaczynamy widzieć, jak ten płomień, bo to jest energia, tak? Czyli coś żywego, płomień, otacza taka jakby mgiełka naokoło. To już jest aura. Bardzo proste ćwiczenie, drodzy Państwo. Żmudne, co prawda, ale pro-, bardzo proste. Słuchajcie, <clears throat> przepraszam, zdolność między innymi nasz ukochany Stefan Ossowiecki. Twierdził on, że wokół głowy człowieka zajętego pracą umysłową dostrzega się niekiedy poświatę zielonkawą. Nie sprawdzałam tego osobiście, ale wierzę Stefanowi Ossowieckiemu. Głowa człowieka zajętego pracą na przykład twórczą promieniuje błękitem. Przy... I tutaj, drogie panie, drodzy panowie, nie będziemy tego sprawdzać, ponieważ przy podnieceniu erotycznym poświata staje się czerwona. No, kiedy idziemy z partnerem, partnerką, że tak powiem, na przyjemne chwile, nie będziemy zajmować się widzeniem aury, tak? W chorobie ta aura jest żółta, a przed śmiercią bieleje. Drodzy Państwo, różne są zdania na ten temat, natomiast ja nie neguję innych zdań i proszę w komentarzach pisać. Drodzy Państwo, ci, którzy potrafią już widzieć aurę, czy widzą ją, ponieważ są wrażliwi od, powiedzmy sobie, najmłodszych lat, co zaobserwowali przed śmiercią swoich bliskich, przy których byli, prawda? Bardzo chętnie yy, Przeczytam, bardzo chętnie podyskutuję. Żadnych komentarzy nie będę e, kasować. No chyba że komentarze będą wulgarne, wtedy YouTube, uprzedzam, <laughs> sam kasuje te komentarze. Ale powróćmy do naszego tematu. E, czy spostrzeżenia te były subiektywne, czy też odpowiadały, powiedzmy sobie tam, jakieś obiektywne? Istnieją też fakty. Niemniej pozostaje faktem tylko to, że w kilku przypadkach zdarzyło się Ossowieckiemu przepowiedzieć śmierć ludzi na podstawie zaobserwowanej wokół ich głów białej poświaty. Ja też chcę wspomnieć, że poznałam kiedyś bardzo ciekawą kobietę, po której nie spodziewałabym się tego typu zdolności, drodzy Państwo, e, która wyraźnie mi powiedziała, że patrząc w oczy człowieka, <clears throat> przepraszam, ona widzi, czy on jest chory, albo inaczej, ona widzi, czy on gaśnie. No, ciarki mnie wtedy przeszły, jak rozmawiałam z tą osobą. No, widziałam ją z dwa, trzy razy. To taki był przy... Nie ma przypadków, drodzy Państwo. Widocznie tak miało być. Natomiast pamiętam, że moja babcia podobnie jako medium, podobnie rozpoznawała to, prawda? Rozpoznawała pewne symptomy gaśnięcia. Ale wróćmy do e, Stefana Ossowieckiego. E, a byli wśród nich i tacy, którym rozumowo na przykład rzecz biorąc należało raczej wróżyć długie lata życia. E, drodzy Państwo, przenieśmy się do roku tysiąc dziewięćset ósmego. Angielski lekarz Walter Kilner, eksperymentując z dicyjaniną, czyli barwnikiem uczulającym emulsję, tutaj, drodzy Państwo, czytam, to jest cytat, e, uczulającym emulsję fotograficzną na podczerwień, dokonał przypadkowego odkrycia. Spostrzegł, że w pewnych warunkach świetlistych głowa człowieka, oglądana przez szybkę zabarwioną roztworem dicyjaniny, wydaje się otoczona poświatą, e, której nie mają przedmioty martwe. E, jeszcze tutaj chcę zwrócić uwagę, tak nawiasem mówiąc, drodzy Państwo, że niektórzy twierdzą, że przedmioty martwe też posiadają tą aurę, e, tą świetlistą e, poświatę. E, nie wiem, powiem uczciwie, że jeszcze nie sprawdzałam, także mówię, że niektórzy twierdzą. Nie neguję, nie potwierdzam, ponieważ ja sama osobiście jeszcze tego nie badałam. Ale wracając. Kilner przeprowadził badania odkrytego przez siebie fenomenu. Udoskonalił on technikę jego otrzymywania, a nawet spróbował znaleźć dlań zastosowanie w diagnostyce medycznej. Okazało się bowiem, że wielkość i kształt aury zmieniają się zależnie od stanu zdrowia badanej osoby. Drodzy Państwo, mamy więc do czynienia znowu z tym, co mówiłam w pierwszym odcinku, że psychotronika jest nauką. Powinna być uznawana za jedną z nauk. Eee, Powiedzmy sobie, że nie jest o tym odcinek, ale mm, zepchnięcie psychotroniki do czegoś takiego nazywanego magią, e, oszustwem, e, koledzy i koleżanki, e, którzy zajmują się technikami, powiedzmy sobie, z psychotroniki, doskonale wiedzą, jak nas określają ludzie. Niejednokrotnie jesteśmy wykształconymi psychologami, pedagogami. Jest to bardzo przykre, drodzy Państwo. Bardzo przykre. Widocznie ktoś miał na celu zepchnąć psychotronikę ogólno, szeroko pojętą z toru badań naukowych, z toru dziedziny naukowej. Nie wiem kto, nie wnikam, ale mam takie odczucia. Słuchajcie, wracając, w latach dwudziestych yy, poprzedniego stulecia, tak? W pracowni Towarzystwa Psychicznego w Bordeaux u dra Maxwella stosowano następującą metodę i tutaj Państwu przytoczę. Osobę badaną umieszczano przed takim ciemnym tłem koloru głębokiego błękitu indygo. Następnie rzutowano na nią od przodu słaby promień światła i obserwowano przez filtr barwy pomarańczowo-żółtej. Wówczas można było spostrzec jakby głowę osoby badanej, ale w takiej poświacie. Niestety, słuchajcie, drodzy Państwo, ani Kilner, ani jego naśladowcy nie umieli orzec, czym właściwie jest ta przez nich obserwowana aura, czyli ta poświata, tak? Naokoło głowy. E, publikowane przez grono tych osób wyniki publikowane, przyjmowane były przez świat naukowy z dużym sceptyzmem. Ja już w pierwszej części, w pierwszej, przepraszam, w trzeciej z kolei <laughs> części moich filmów, ale w pierwszej o tej tematyce wspomniałam, że sceptycy są najlepsi, tylko że sceptycy, którzy podchodzą profesjonalnie. Tak? W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Miejski Szpital w Krasnodarze nad Kubaniem zlecił elektrotechnikowi Siemenowi Kirlianowi reparację aparatu Darsonvala. Urządzenie do leczniczego masażu prądami wielkiej częstotliwości. Eee, drodzy Państwo, no w tej chwili mamy w czasach obecnych super urządzenia, prawda? Eee, nie wiem, czy ktoś oficjalnie zajmuje się tego typu badaniami. Nie jest to ogłaszane. Świat zajmuje się teraz czymś innym. Ale przejdźmy do tematu. Kirliana zafrapowały takie maleńkie niebieskie iskiereczki przeskakujące pomiędzy szklaną elektrodą a skórą pacjenta. No i postanowił je po prostu sfotografować, tak? Czyli jakby tak udokumentować to, co widział. No żeby, drodzy Państwo, nie było, że ma omamy, prawda?
Eee, I teraz skonstruował wówczas takie własne urządzenie z elektrodą metalową zabezpieczającą kliszę przed dostępem światła z zewnątrz, tak żeby nie było prześwietleń jakichś takich białych punkcików. Ci, którzy zajmują się fotografią, doskonale wiedzą, o czym mówię. Ja się na tym nie znam, więc nie będę dalej tego rozwijać. Na elektrodzie położył taką kliszę, a na kliszy własną dłoń. Po wywołaniu ukazał się obraz, który Siemiona właściwie wprowadził w osłupienie. Po prostu facet ogłupiał. Ujrzał bowiem ciemną sylwetkę swojej dłoni, pokrytą masą świetlistych punkcików, układających się w skupiska i konstelacje. Jakby według jakiegoś logicznego, ale tak właściwie niezrozumiałego dla niego planu. E, cała ta sylwetka otoczona była jasną poświatą, która tak przypominała koronę słoneczną, można to tak powiedzieć. Znaną z fotografii dokonywanych podczas całkowitych zaćmień. To można sobie, drodzy Państwo, wyobrazić. No ale z palców wystrzeliwały takie dłuższe promienie, niby takie dłuższe promienie. Możemy sobie wyobrazić naszą dłoń, z palców takie dłuższe promienie wy, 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 wystrzeliwują, tak? No i on postanowił ten aparat udoskonalić, prawda? Czyli zaciekawiło go to badanie i postanowił ten aparat udoskonalić. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że e, wiemy, że są pewne aparaty do badania aury. E, myślę, tutaj też się technicznie nie znam, przyznam się szczerze, myślę, że może są na podstawie tego aparatu właśnie Kirliana, tak? E, czy Siemanowina. E, słuchajcie, no ale wracając, w ciągu kilka następnych lat e, pracy pomogła mu żona Walentyna. Państwo Kirlianowie budowali coraz to nowe urządzenia, które e, jakby przystosowane były do zdjęć w kolorze. Wreszcie aparaty dające taki bezpośredni obraz na ekranie. E, ale równolegle też dokonywali nowych obserwacji. Ich wyniki były bardzo często zadziwiające, <laughs> zresztą dla nich samych, drodzy Państwo. Okazało się, że każda żywa istota ukazuje na fotogramie swój taki, mówiąc w cudzysłowie, ja bym powiedziała taki schemat energetyczny, pokrywający się zasadniczo ze schematem anatomicznym, a jednak od niego troszeczkę różny. Także ta owa świetlista obwódka, której obecność na zdjęciu jest charakterystyczna dla wszystkiego, co żyje, ukazywała się w coraz to innych kształtach, rozmiarach i kolor, kolorach. No, drodzy Państwo, czyli badanie przynosiło skutki, tak? Coraz to nowsze e, odkrywało się, powiedzmy sobie, punkty badań, tak? Udoskonalało się tą maszynę. Ale któregoś dnia chciał Siemion Kirlian pokazać gościowi z Akademii Nauk aurę swojej dłoni.
Drodzy Państwo, on wielokrotnie ponawiał próby, lecz obrazy okazały się ciągle zamazane i prawie pozbawione jasnej obwódki. To znaczy, być może tamten gość nie miał na daną chwilę tego zobaczyć, tak? Mówiąc tak po magicznemu. <laughs> Drodzy Państwo, Kirlian sądził już, że aparat jest uszkodzony, bo no przecież cały czas jak prowadził te badania wraz z żoną, wszystko się udawało, obraz był prawidłowy, tak? Nie rozumiał, czemu tak się działo. Słuchajcie, wieczorem, gdy z wysoką gorączką i migreną musiał położyć się do łóżka, aparat wykrył chorobę przed wystąpieniem jej objawów, co było niespodziewane, bo ten aparat akurat nie był do tego stworzony, tak? Innym razem na przykład sfotografował świeżo zerwany liść. Potem szybko odciął znaczną część tego liścia i znów dokonał zdjęcia. Chciał po prostu, słuchajcie, zbadać, zobaczyć, jak zachowa się po okaleczeniu pozostała część liścia. Tymczasem na fotografii liść ukazał się w całości. Jego schemat energetyczny pozostał prawie nienaruszony. No, to jest troszeczkę dziwne, ale to może w innych programach sobie, drodzy Państwo, wytłumaczymy. Musi być pełna aura tajemniczości. W moich programach yy, bardzo bym chciała Państwa zachęcić do oglądania tych programów, komentowania i tak dalej. Ale słuchajcie, czyżby więc fotografie Kirliana pozwalały nam widzieć to, co okultyści nazywali często, nie, można powiedzieć zawsze, ciałem eterycznym? To jest dobre pytanie, drodzy Państwo. Czyli co, jeżeli odciął kawałek liścia od całości liścia, przedtem zbadał ten liść, że ma aurę, tak? <clears throat> Świeżo zerwany, czyli jeszcze tam płynie ta energia. Odciął ten kawałek liścia, położył na bok i zbadał ten liść, który już nie ma tego kawałka. A ciało eteryczne wykazało, że, wykazywało, że ma ten kawałek? No ciekawe, drodzy Państwo. Czyli jeżeli ktoś zna, czego oczywiście nikomu z Państwa nie życzę, będzie musiał mieć amputowaną nogę, bądź rękę, bądź, nie wiem, nie znam się na medycynie, ale wycięte coś tam z ciała, tak? <laughs> To ciało eteryczne nadal będzie pokazywać, że ten narząd jest? To jest dobre pytanie, drodzy Państwo. Być może tak. Jak myślicie? Ja już znam na to odpowiedź. Ciekawa jestem, czy wy znacie i chciałabym, żebyście się podzielili w komentarzach.
No, ale jedziemy dalej. <laughs> Na ostateczną odpowiedź jest chyba jeszcze za wcześnie, dlatego że, drodzy Państwo, nie mamy y, naukowych badań, znaczy inaczej, potwierdzenia naukowego badań związanych z psychotroniką. Już co niektóre mamy, bo poszliśmy troszeczkę do przodu. Ale to jeszcze jest, yy, można powiedzieć, w takich yy, powijakach. Albo już nie, nie jest w powijakach, drodzy Państwo, tylko jest niedoceniane. Wszystkich tych, którzy teraz słuchają z zaciekawieniem, bo to jest jakaś nowa dziedzina dla nich, zapraszam serdecznie, a natomiast wszyscy ci, którzy słuchają, bo już są, że tak powiem w cudzysłowie, starymi wygami w tej dziedzinie, dobrze wiemy, że spychani jesteśmy na boczny tor, wielokrotnie wyśmiewani, no ale yy, trudno. E, widocznie jest taka nasza rola, cel, potencjał życiowy, żeby to głosić, tak? Żeby się nie poddawać, drodzy Państwo. E, no, co jeszcze możemy powiedzieć? Słuchajcie, no... E, może troszeczkę z historii. W Krasnodarze powstał Instytut Kirlianowski. Prowadzone są też tam doświadczenia, były, bo nie sprawdziłam, drodzy Państwo, czy ten instytut jeszcze istnieje. Ale troszeczkę historii postanowiłam wprowadzić trochę wiedzy, takiej akademickiej, można powiedzieć. W licznych ośrodkach uniwersyteckich Z S R R, cofamy się, możemy, mamy do tego prawo. W U S A kilka firm zaczęło produkować wówczas te aparaty kirlianowskie. Rozporządzeniem Prezydium Rady Najwyższej R F S R R przyznano Sienomowi Dawidowiczowi Kirlianowi w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, drodzy Państwo, czwartym roku za zasługi na polu działalności badawczej zaszczytny tytuł zasłużonego odkrywcy R F S R R. Drodzy Państwo, jak widać w tamtych czasach psychotronika, badanie aury, prawda, pewne odkrycia, e, które rozwijają człowieka, były nagradzane, chociażby w Z S R R. No, hmm, kto by się spodziewał? No ja o tym wiem, e, myślę, że większość Państwa również. Ale wiecie co, trzeba tu dodać, że w cudzysłowie tak mówiąc, fotografia kirlianowska, podobnie jak każde odkrycie, czy tam taki wynalazek, ma mm, swoich właściwie prekursorów, tak? Pierwszym, który opracował metodę otrzymywania podobnych obrazów oraz zrozumiał ich wymowę, był Polak. Słuchajcie, Polak, doktor Jakub Jodko Narkiewicz.
E, za życia niedoceniony, jak wielu Polaków, e, chciałabym tutaj zaznaczyć. Po śmierci prawie zapomniany. Jeden z tych, którzy, w cudzysłowie mówiąc, urodzili się jakby za wcześnie, czyli nie powinni się urodzić w tamtym, w tamtych czasach, tak? Dziś jest on postacią nieznaną tak dalece, że w literaturze obcojęzycznej wymieniany bywa niekiedy pośród uczonych rosyjskich, <laughs> czyli nasz Polak. Jakub Jotko Narkiewicz jest wymieniany wśród uczonych rosyjskich, drodzy Państwo. To tak nawiasem mówiąc dla takiej ogólnej wiedzy. Słuchajcie, drodzy Państwo, jeszcze co chciałabym w tym odcinku Państwu powiedzieć na temat tej aury. To znaczy co? Jeszcze może taką ciekawostkę. Ach, może tak, może ja się jeszcze pokuszę o rozwinięcie troszeczkę tematu o tym naszym Polaku. W sierpniu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Berlinie demonstruje Jotko Narkiewicz i inne swoje urządzenia. On demonstruje, czyli pokazuje, tak? I znów teoria pozostaje w tyle za praktyką, bowiem same elektrografie przekonywały na ogół wszystkich, a tyle ich interpretacja budziła nieufność. Znaczy, same fotografie przekonywały widzów, tych, którzy e, oglądali je, ale już niekoniecznie e, praktyka, tak? Czyli niekoniecznie było to tak jakby uznawane za naukę. O ile bowiem też możemy powiedzieć, że nie dziwimy się Jotko Narkiewiczowi, on był zwolennikiem poglądów y, pewnego barona Rejschnebacha. Bacha albo Basza, nie wiem, czy dobrze czytam, drodzy Państwo, bo tu się posiłkuję, wypisane mam nazwiska, ale uznającego istnienie szczególnej siły życiowej. Czyli w akademickich środowiskach naukowych poglądy te miały wówczas opinię zupełnej fantazji. Znowu zobaczcie, znowu było to spychane do e, fantazji, mimo to, że były widoczne te zdjęcia, czyli widać było na zdjęciach, tak? No bo jeżeli my widzimy wzrokowo na zdjęciu, co jest, no fotomontaż wtedy nie był możliwy, drodzy Państwo. Tak myślę, nie sprawdzałam. Ale mm, wydaje mi się, że, że po prostu, drodzy panowie, dro, dro, drogie panie, czasami wypieramy. Czasami wiemy, że coś jest prawdą, ale ją wypieramy. Myślę, że wtedy również wykładowcy akademiccy wypierali, prawda? Coś, co dla nich było magią.
W ich dziedzinach nauka szła z postępem, była wówczas uznawana za naukę, tak? Dziedzinę naukową. To nie, więc tutaj mamy troszeczkę problem, no ale drodzy Państwo, no każda dziedzina naukowa rodzi się w bólach, prawda? I nikogo na siłę się nie przekona. E, chciałabym jeszcze tutaj tak wspomnieć, że bardziej zagadkowe są, były dalsze tam eksperymenty e, naszego badacza. Jeśli wierzyć księdzu Niteckiemu, który powołuje się na dość, powiedzmy sobie, niejasny opis w takiej książce, która traktuje o spirytyzmie. J. Konarkiewicz nauczył się otrzymywać luminescencję całych postaci ludzkich. Słuchajcie, całe postacie ludzkie wtedy. Sprawiało to na widzach wrażenie, jakby w ciemnościach wywoływano ducha, czyli taką żywą osobę. E, naszego ukochanego J. Konarkiewicza śmierć zaskoczyła w Wiedniu w roku tysiąc dziewięćset piątym. Drodzy Państwo, dlaczego ja chciałam naświetlić pokrótce Ossowiecki, o którym możemy przeczytać, jest znany. J. Konarkiewicz, który nie jest znany, prawda? Niesamowity człowiek. Nasuwa się pytanie, czy w dzisiejszych czasach nie należy uznać, po raz któryś będę właściwie nie namawiać, tylko zaznaczać psychotroniki jako nauki. Psychotroniki szeroko pojętej, czyli bioenergoterapii, prawda, która opiera się na różnych, powiedzmy sobie, dziedzinach. Tutaj kiedyś Państwu to też naświetlę. Radiestezji, doskonalenia umysłu, technik dywinacji i tak dalej. Czy nie należy nareszcie uznać to za naukę? Jak długo oficjalnie będą się wzbraniać przed uznaniem psychotroniki za naukę? Drodzy Państwo, w następnym odcinku chciałabym Państwu naświetlić porozumiewanie się ze zwierzętami. Myślę, że wielu z Państwa to, to zainteresuje.
Proszę też o wejście na moją stronę. Ukazał się, ukazała się kolejna część artykułu kontroli umysłu. Zachęcam Państwa serdecznie. Myślę, że też zrobię takie osobne może odcinki o tej kontroli umysłu. Zobaczymy, jak to się z czasem wyrobię, <laughs> drodzy Państwo. I zapraszam na taki program publicystyczny, których jestem współtwórcą, współautorem K and P. Oczywiście linki do mojej strony i do tego programu znajdziecie Państwo pod tym filmem. Życzę Państwu wszystkiego, co najlepsze, zdrowia przede wszystkim, przezwyciężenia strachu, bo kiedy czujemy się dobrze, nasza aura się wzmacnia. Kiedy czujemy się źle, nasza aura jest osłabiona. Nie mówiąc już o kolorach. Powstają dziury w tej aurze. Ja tak zwane, mówię tak zwane luki. Czujemy się osłabieni fizycznie, psychicznie. Podnośmy sobie te wibracje, drodzy Państwo. To jest bardzo ważne. Być może w którymś z kolejnych odcinków, jak podnosić sobie między innymi wibracje, Państwu przedstawię. Dziękuję serdecznie za uwagę i pozdrawiam wszystkich.